A jednak postanowiłem urządzić sobie wypad. Jest trzynastego kwietnia, niby wszystko już pozrzucało, ale postanowiłem się jeszcze przejść, pozbierać co tu zostało. I widzę coś ładnego, ale staruszek. Powie mi ktoś, jakim cudem się tu uchował. Tyle razy co tu byłem znowu. Ale ładny. Jaka korona piękna. Dwunastak. Szkoda tylko, że zeszłoroczny. To jest naprawdę ładny.